Cześć, hej, witam was z tej strony Blazin i dzisiaj mamy poradnik drugi w After Effectsie i pokażę wam, jak zrobić takie dosyć ciekawe napisy, które możecie sobie zbudować u siebie i nie wiem, zrobić jako outro albo intro, no, po prostu to już zależy od was. Grafika to głównie inwencja twórcza i na tym się to wszystko opiera. Także pokażę wam, jak to wygląda i potem zrobimy to samo od nowa. Tak, ja nie miałem jakiejś ciekawej inwencji, żeby wstawiać tu jakieś ok <laughs> napisy, więc dałem po prostu to, co dodawałem po kolei, żeby to w miarę było widać, co się dzieje. No i zaczniemy sobie jakiś nowy projekt. Powiedzmy nową kompozycję. Zrobimy trochę krótsza na pewno. Powiedzmy 20 sekund. Ok. I teraz, co jest ważne, zaczniemy od samego podstawowego tekstu. I powiedzmy napiszemy tekst 1. Albo sam tekst nawet niech będzie. I teraz klikacie tutaj, odznaczacie to i wtedy ten tekst, który macie, jest 3D. I zaraz się tym zajmiemy, tylko wejdziemy tutaj charakter, tutaj powiększymy naszą czcionkę. OK. I zbudujemy teraz te tak jakby trzy teksty, które się obracają wokół siebie. Więc skopiujemy jeszcze Ctrl-C, Ctrl-V, napiszemy, co napiszemy? Cinema 4D. Ups. OK, skopiujemy jeszcze jeden i nazwiemy After Effects. Fajnie, ok. Czyli mamy już trzy napisy i teraz chcemy, żeby były one fajnie rozłożone. No to zaczniemy od... No może skoro już mamy tutaj, to może nazwiemy i ten... Ups. Niech będzie, ja wiem, Photoshop. Czego nie. Ok. Aczkolwiek z Photoshopem nie jestem tak zbytnio obeznany. Ok, zaczynamy. Czyli teraz wchodzimy tutaj, rozwijamy nasz pierwszy tekst. Wchodzimy w Transform i mamy tutaj rotację Y i ona jest odpowiedzialna właśnie tutaj dookoła naszej osi. A jeszcze chyba będziemy musieli przestawić. Tak. Uuu, niedobrze. Dobra, to skasujemy jeszcze raz.
Zacznijmy od naszego Photoshopa i mamy tutaj Enchanted Point, czyli to jest jakby punkt odniesienia. Jak widzicie, obraca się wokół tego punktu i musimy go zmienić, żeby obracał się wokół innej osi. Także zerujemy tutaj. I musimy ten Enchanted Point ustawić tak, aby pasował nam. Ok, tak powinno być w porządku. Teraz przeniesiemy troszeczkę i zbudujemy jeszcze raz ten napis. Także na szybko jeszcze raz. Ok. I nie wiem, czy dobrze napisałem. After Effects, dobrze. Ok. Teraz mamy Photoshop i obracamy tutaj w skali Y. Momencik. Ok. Programy do grafiki mają straszną zdolność do crashowania się i to jest po prostu beznadziejne. Obracamy o, powiedzmy, jeżeli mam 360 stopni w jednym kole, to powiedzmy, że chcemy mieć jakby na trzy części rozłożone, czyli to nam daje po jakieś, powiedzmy, 120 stopni niech będą rozłożone. Ok. I czyli Photoshop też jest. I powiedzmy, że chcemy mieć Cinema jeszcze. I tak samo w Transform wchodzimy w rotację Y i wpisujemy 120. Nie, to też będzie 240, przepraszam. Ok. I teraz mamy, powinniśmy już mieć zbudowaną. Powiedzmy, damy jeszcze kamerę. Layer, layer, new camera. Dam sobie na 35 i teraz powiedzmy, możemy nawet sobie troszeczkę obrócić. Ops, nie tak. Ok. Widzicie, mamy tak raz na równo trzy rozłożone tutaj te teksty. Także możecie sobie nawet tak fajnie dać od góry, żeby to wyglądało. Wszystko zależy od was, jak wy będziecie chcieli. Zaznaczamy teraz wszystko. Przenosimy tutaj do rogu, tak jak tam widzieliście. I teraz zaczniemy obracać. I to jest fajne, że jeżeli zaznaczymy wszystkie z shiftem, możemy je wszystkie naraz obracać. Widzicie? I to dosyć fajnie wygląda. Także teraz co zrobimy, to będzie po prostu zwykły keyframe. Jedziemy pierwsze, powiedzmy, zaczyna się tak.
Dajemy keyframe. Powiedzmy, przesuniemy do 2 sekund. Przesunie się o, powiedzmy, ile damy? Ops. Czego nie chce nam się wszystko przesunąć? Czy. No. Ale to jest bolesne po prostu. Ok, teraz powinno być dobrze. Tak. Przesuniemy to powiedzmy o 99 stopni, czyli o 30 tak w sumie, bo doszło do 99 i teraz powiedzmy w pół sekundy, czyli to powinno być 15 i w pół sekundy powiedzmy to się obróci całe do kolejnego takiego jakby, do kolejnego napisu czystego, żeby było widać. I teraz kolejne 2 sekundy i dajemy o kolejne 30, czyli będzie 220, 220, 217 powiedzmy damy. Aha, i znowu nie jest oznaczone wszystko, także pamiętajcie, żeby zaznaczać wszystko. 217, 227 dajmy. Ok. Czyli mamy teraz tak, szybki ten przejście i tu będzie kolejne przejście. Powiedzmy gdzieś tyle, taka sama odległość. I poruszamy tutaj. Fajnie. I teraz znowu 2 sekundy. Tutaj gdzieś 2 sekundy są? Tutaj. I będzie 368, tak? 300, a tu się nam kończy skala, czyli gdzieś tutaj. Tak, tak, tak. Już mamy ułożone. Możemy jeszcze przekręcić raz po prostu to, żeby po prostu mieć jeszcze jedno przejście. Ok, więc mniej więcej to tyle. Co do samego napisu, jak zbudować po prostu tą rotację tych liter. I teraz zajmiemy się pluginami. Pluginy, które będą Wam potrzebne, to będzie Color Correction i jeszcze będzie Wam potrzebny Optical Flares. One są płatne, ale jeżeli się postaracie, to możecie je zdobyć albo wersję demo, chyba są, powinny być przynajmniej. Także możecie sobie skądś załatwić. I teraz zajmiemy się właśnie tymi efektami.
Na samym początku ja wam dam paczkę do ściągnięcia, ona będzie w deskrypcji i tam będziecie mogli sobie ściągnąć takie dwa fajne layery, które no, z którymi będziecie musieli zrobić to, co ja zrobię teraz, czyli przeciągacie te dwa layery, klikacie prawym, dajecie na Blending Mode i dajecie na Add. I wracam do kompozycji i to, co nam zrobi, że one będą jakby prześwitywały, dzięki czemu powstaje nam, one są teraz w kompozycji z tym właśnie, z tymi literami i dodają trochę uroku temu wszystkiemu. I wygląda to dużo lepiej. Po prostu oko musi więcej zwracać uwagę na szczegóły i detale i przez to obraz robi się bardziej ciekawy. Dalej co zrobimy? Będzie dodanie naszego color correction, także wchodzimy tutaj w efekty, Magic Bullet i dajemy na Lux. Teraz Edit i będziemy sobie kołować jakiś color correction. Zobaczymy, jaki jeszcze. Ładuje się, ładuje. Mam nadzieję, że się nie skraszuje. Ok, jesteśmy. Nie pamiętam, jaki wtedy dałem. Nie wiem, czy to nie był ten czasami. Wybiorę sobie z jakichś już gotowych może, bo troszeczkę nie chce mi się. Bo to chyba był ten, tylko że usunąłem to i dałem na niebieskie ops, to nie ta opcja. To to. Tak, to było to. Ok. Widzicie, trochę nam teraz się zrobiło tak kolorystyczniej. Zrobimy jeszcze jeden color correction. Lux. Edit. I damy sobie teraz takie moje dwa ulubione efekty z color correction, czyli to takie jakby rozciągnięcie do środka albo na zewnątrz. Wpiszemy sobie może minus 15, to może zostać 25 i dam teraz chromatic i dam powiedzmy do pełnych dwóch. Powinno być ok. No, jak widzicie, teraz mamy channele kolorów nam się rozdzieliły i tworzy to fajny taki cybernetyczny efekt. Co dalej? I teraz przejdziemy może do Optical Flares, dodamy jakieś flary. Efekt, Video Copilot, Optical Flares, Options. Szukamy gotowych w Presets. Weźmiemy sobie może tą. Ja w tą użyłem w poprzednim. Dajemy, klikamy, zmieniamy tutaj w Motion Blur, w Render Mode na Over Original, dzięki czemu mamy to.
W kompozycji. I teraz powiedzmy przenosimy tą flarę pod Color Correction, żeby ona też należała, żeby Color Correction też na nią oddziaływał. W sumie może mogę wam jeszcze coś pokazać, czego nie dałem wtedy, a przypomniało mi się, że mogę w sumie teraz to zrobić, także to się robiło jakoś w sumie. W sumie to damy jako inny nowy layer, czyli robimy jeszcze jeden nowy layer. Optical Flare znowu, opcje. I teraz co będę chciał zrobić? Damy sobie powiedzmy, to chyba nie ma znaczenia. I teraz damy sobie na. Tak, to było tu, czyli damy sobie, to było, ta była chyba fajna bodajże. Tu zmienimy sobie na 0 i widzicie, mam taki fajny dust efekt, czyli taką jakby brudną kamerę, coś w tym stylu. I teraz przeniesiemy, dam sobie powiedzmy, nie wiem, tutaj może zmienimy trochę światło, no powiedzmy 40, żeby nie było aż tak widoczne, leciutko po prostu. Możemy to dać oczywiście też pod color correction i tak dalej. Wtedy musimy trochę chyba zwiększyć to. Ok. Teraz powiedzmy dodamy jeszcze parę flar. Optical flare znowu, options. Ups, nie tutaj. Tutaj jest fajna flara, która bardzo pasuje. Tak jakby laser. Można to fajnie skomponować. I powiedzmy dam go tutaj, tak samo jak wtedy. I to wszystko oczywiście można sobie skeyframe'ować, żeby to na przykład latało. To zaraz zrobimy. Ok. Dam brightness 300, żeby to bardziej lepiej wyglądało. Pod color correction też to damy. Ok. Co by tu jeszcze dodać? No może tyle, nie będę już więcej pokazywał tych flar, no bo to bez sensu, możecie sami sobie swoje dać, jak wam pasuje, do gustu i tak dalej. Teraz co do keyframe'u tych wszystkich optical flaresów, no to powiedzmy zaznaczamy pozycję tutaj, to jest też optical flara, czyli tutaj. Mamy jeszcze jakąś. Aha, bo to jest, to tutaj nie, bo to jest ten taki dust effect, czyli to nie. I jeszcze tą, tak. I powiedzmy przechodzimy do końca. Gdzie mamy koniec teraz? Koniec mamy tutaj, tak?
Ok. I teraz po prostu, jeżeli mam ten center point tutaj, powiedzmy damy tutaj. Aha, to jest z tego. To powiedzmy niech się przybliży troszeczkę. I z tego laseru damy powiedzmy tutaj, czego nie. Teraz przybliżymy kompozycję, render kompozycji dotąd. Mamy 8-sekundowy napis. Możemy te napisy troszeczkę przenieść, bo jak widzicie one nam się troszeczkę tutaj zniekształciły przez ten color correction, to zakrzywienie i trochę nam weszły za bok, czego nie było widać na przykład początkowej litery. No i teraz po prostu wyrenderujemy to. Zobaczymy, jak całość wygląda. Mam nadzieję, że przyda to się Wam. No jest to dosyć ciekawe i bardzo łatwe zresztą, także jak chcecie zrobić sobie jakieś takie w miarę fajne outro, to możecie użyć tego. Pokazałem Wam mniej więcej zasadę, na jakim działają Optical Flares, jak działa Color Correction, ale to jeszcze z tych poszczególnych pluginów będą osobne właśnie tutoriale do tego, myślę. Możecie jeszcze dodać Twitcha na przykład, czyli powiedzmy tam zmianę światła, czyli tam zaznaczacie light, zaznaczacie slide i scale, dzięki czemu obraz się będzie trochę ruszał. Nie możecie z tym przesadzić, bo wtedy napis, który będziecie chcieli, żeby widz przeczytał, nie przeczyta, bo będzie niezrozumiały. Ja często tak mam, że ja wiem, co tam napisałem, ale na przykład jeżeli wyrenderowałem to, pokazałem to komuś, to ktoś nie może się doczytać, co to jest, a ja myślę, że to oczywiste, no bo ja przecież tam wpisałem ten tekst i wiem, co tam jest. I dla mnie jest to łatwiej czytać, ale jeżeli ktoś spotka się z tym pierwszy raz, będzie mu dużo ciężej, także musicie na to zwrócić dużą uwagę, żeby nie przesadzić z tymi efektami i nie dać ich za dużo, żeby to, co chcecie, treść była dalej czytelna. Ok, widzę, że nam jeszcze 2 sekundy do renderu zostało. Jak widzicie, render jest dużo wolniejszy, ponieważ tych efektów jest naprawdę sporo i no, przy tylu layoutach z CC i Optical Flares trochę już trzeba więcej mocy obliczeniowej od komputera. Jeżeli macie jakieś pytania do tego tutorialu, jakieś tam jeszcze zapytania, czegoś nie wiecie, czegoś chcecie się dowiedzieć, także możecie komentować i ja na pewno wam odpiszę, bo na razie nie mam jakiegoś dużo, dużo widzów i tak dalej. Ok, czyli widzę, że nam się to wszystko wyrenderowało. Po kolei macie fajnie napisy. Do tego jeszcze ten background z tym wszystkim wygląda to dosyć sympatycznie moim zdaniem. Także ja myślę, że to na tyle. Żegnam się z wami, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia.